Ja myślę, że tego strajku nie będzie. Zresztą przypominam, że pracodawcą dla nauczycieli jest szkoła, czyli inaczej mówiąc, jeżeli ktoś mówi o wchodzeniu w spór zbiorowy, to znaczy, że spór dotyczy danej szkoły. Czyli inaczej mówiąc, trudno tutaj nawet mówić o jakimś strajku generalnym, tutaj pracodawcą nie jest rząd. Natomiast jesteśmy przekonani, że rozmowy trwają, rozumiemy różną taktykę związków zawodowych. Ja się cieszę, że jakby wszystkie centrale, także wyraźnie potwierdził to dzisiaj pan prezes Broniarz, jest gotowy do dalszych rozmów. Te rozmowy będą kontynuowane dwudziestego drugiego stycznia. Myślę, że jakby ta próba pewnego happeningu, który przygotował Związek Nauczycielstwa Polskiego, trochę utrudnił te rozmowy. Myślę, że też doprowadził do pewnej niejasności, tak, jeżeli chodzi o interpretację tego, o czym mówił minister Edukacji Narodowej. Ja jakby zauważyłem w tych wypowiedziach Związku Nauczycielstwa Polskiego jakby dwie rzeczy. Jedna to niechęć do własnego postulatu, a ten postulat dotyczył negocjowania i uzgadniania co roku przez jednostki samorządu terytorialnego regulaminów płacowych dla nauczyciela. Przypomnę, że pensja zasadnicza dla nauczyciela dyplomowanego to tylko tak naprawdę sześćdziesiąt procent średniej pensji. Część dodatków ustalana jest na poziomie samorządu. I to jest jakby jedna rzecz. Druga, wydaje mi się też jakby będąca no takim nieporozumieniem, tak? To znaczy jakby brak w ogóle odniesienia do kwot, które minister przedstawił, jakie rodzą postulaty Związku Nauczycielstwa Polskiego. Czyli inaczej mówiąc, stronie związkowej, zarówno Z N P, jak i Forum Związków Zawodowych przedstawiliśmy koszt tych postulatów, a przypomnę to w przypadku Związku Nauczycielstwa Polskiego piętnaście miliardów złotych, w przypadku Forum Związków to prawie osiemnaście miliardów, czyli niemal tyle co program pięćset plus. Natomiast w przypadku Solidarności ta dyskusja na temat tych, te, tej propozycji, jakby jej uszczegółowienia i ustalenia, na czym ona polega, w przypadku no, tamtych central dwóch pozostałych trudno było mówić o jakim w ogóle kolwiek odniesieniu się do tych wyliczeń, które przedstawiło Ministerstwo Edukacji Narodowej. W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące dwunastego były podwyżki, ale ceną za te podwyżki, o czym często już dzisiaj nie pamiętałem, były dwie godziny darmowej pracy, które wtedy zostały wprowadzone i to był jeden z kluczowych postulatów związkowych, żeby te dwie godziny darmowej pracy znieść, one zostały zniesione. Chciałem zaznaczyć, że to, co my proponujemy, tak naprawdę wraz z waloryzacją w roku dwa tysiące siedemnastym, to oznacza wzrost nauczycielskich pensji Na które wyda-, wydatkuje państwo, to jest prawie sześć i pół miliarda złotych. Wczoraj też mówiąc o kolejnych naszych propozycjach, to też są bardzo istotne propozycje finansowe, wielusetmilionowe, a pewnie i większe, tyle że one jakby służyć mają przede wszystkim dzieciom. Czyli inaczej mówiąc, mają służyć rozwijaniu zainteresowań, chociażby poprzez zwiększenie liczby godzin do dyspozycji dyrektora i podniesienie jakości pracy szkoły, a więc dodatku za wyróżniającą pracę. Czyli inaczej mówiąc, oczywiście to będzie skutkować finansowo dla nauczycieli, ale równocześnie ma podnosić jakość pracy szkoły, służyć uczniom. Jeżeli patrzymy na średnie, to one inaczej wyglądają, tak? Czy inaczej mówiąc, najczęściej się patrzy na stawki minimalne, natomiast średnie są zupełnie inne, tak? Czyli jeżeli mówimy o skali podwyżki i patrząc na średnią razem z waloryzacją, to dla nauczyciela dyplomowanego to jest kwota osiemset osiemdziesiąt trzy złote. Gdyby patrzeć na same płace zasadnicze, to jest ponad pięćset złotych. Czyli to też nie jest mało. Natomiast i faktycznie nauczyciel dyplomowany z dwudziestoletnim stażem zarabia więcej. Natomiast w przypadku nauczyciela stażysty jest to pewien problem, dlatego zaproponowaliśmy specjalne rozwiązanie w przypadku nauczyciela stażysty, czyli taką dodatkową kwotę na starcie jednorazową wypłacaną. I też prosiliśmy związki zawodowe, żeby do tego postulatu się odniosły i sądzimy, że przy tych szczegółowych rozmowach, które odbędą się dwudziestego drugiego stycznia, także do tego pomysłu, do tego rozwiązania przez nas proponowanego związki zawodowe odniosą się. Żaden z nich oczywiście nie zakwestionował tego pomysłu już w tych rozmowach, które się teraz odbywały.